Jak wyglądała twoja historia pod tytułem To nie tak miało wyglądać? Miałem dwadzieścia dwa lata i pracowałem w kawiarni z dziewczyną o imieniu Kasia. Miła, trochę cicha, ale często narzekała na swoją współlokatorkę. Mówiła, że ta podkrada jej jedzenie, przestawia rzeczy, zostawia bałagan w kuchni. Kasia wpadała do pracy wkurzona. Znowu zjadła moją pizzę z wczoraj. Zużyła cały mój szampon. Słuchałem jej i współczułem, bo wiadomo, współlokatorzy potrafią być udręką. Na początku brzmiało to całkiem zwyczajnie, ale z czasem te historie robiły się coraz dziwniejsze. Moje płatki były do połowy zjedzone. Moja szczoteczka do zębów była po drugiej stronie umywalki. Ola musiała ją użyć. Fuj. Zaczęło mnie to niepokoić, bo Kasia naprawdę wyglądała na zestresowaną. Cienie pod oczami, chudła w oczach, co chwilę zerkała na telefon. Pokazywała mi screeny z rozmów z tą całą Olą, ściany tekstu, gdzie Kasia ją oskarżała, a Ola odpisywała tylko albo o czym ty mówisz? Kasia mówiła, że Ola ją robi w konia. Udaje, że nic nie pamięta, a dobrze wie, co zrobiła. Twierdziła, że Ola specjalnie chce ją doprowadzić do szału. Wszystko przebiło to, jak Kasia przyszła pewnego dnia i pokazała mi zdjęcie z Instagrama. Patrz, to mój sweter. Ukrała go. Na zdjęciu Ola miała na sobie zwykły niebieski kardigan, taki jaki można kupić w każdej sieciówce. Ale Kasia była pewna. Kupiłam go trzy miesiące temu. Ona mnie dosłownie kopiuje. Potem już poszło z górki. Mówiła, że Ola przegląda jej pamiętnik, instaluje ukryte kamery, przekłada meble, kiedy jej nie ma. Myślę, że ona chce, żebym się wyprowadziła, wyszeptała mi na przerwie. Chce mieć całe mieszkanie dla siebie. Zaproponowałem jej, żeby sama się wyprowadziła, albo znalazła inną współlokatorkę. Smutno się uśmiechnęła. Nie mogę. Nie stać mnie na zerwanie umowy najmu. A Ola o tym wie. Ona to robi specjalnie. Skargi się nasilały. Twierdziła, że Ola używa jej Netflixa, kradnie jej listy, przestawia meble. Wróciłam wczoraj, a kanapa stała tyłem do okna. Kto robi takie rzeczy? Nasz kierownik zaczął się martwić. Kasia często znikała na zapleczu. Rozmawiała szeptem przez telefon. Kiedy wracała, mówiła tylko: Ola znowu wszystkiego się wypiera. Z czasem zaczęły się nieścisłości. Mówiła, że Ola pracuje na nocne zmiany, ale narzekała też, że hałasuje w ciągu dnia. Twierdziła, że jest brudasem, a potem, że obsesyjnie sprząta tylko jej rzeczy. W końcu Kasia zaczęła opuszczać zmiany. Dzwoniła, że Ola schowała jej strój do pracy albo popsuła jej budzik. Ona chce, żebym straciła pracę, płakała przez telefon. Wtedy nie będę miała na czynsz. To trwało miesiącami. Pokazywała mi zdjęcia. Puste opakowania, miski w dziwnych miejscach, ubrania na podłodze. Pewnego dnia zgłosiła chorobowe, potem kolejnego. A trzeciego dnia nasz kierownik poprosił mnie, żebym sprawdził, czy wszystko z nią w porządku. Mieszkała niedaleko, więc poszedłem. Pukałem. Cisza. Zadzwoniliśmy po właściciela. Otworzył. Mieszkanie było puste. Nie, że ktoś się wyprowadził. Puste, jakby nikt tam nie mieszkał od lat. Zadzwoniliśmy do siostry Kasi. Była podana jako kontakt awaryjny. I wtedy wszystko się wyjaśniło. Kasia od ośmiu miesięcy mieszkała w samochodzie. Adres, który podała w pracy, to było stare, opuszczone mieszkanie. Włamywała się tam, żeby móc powiedzieć, że ma gdzie spać. Współlokatorka nigdy nie istniała. Nie było żadnej Oli. Kasia była po prostu wycieńczona, głodna, zawstydzona sytuacją. Tworzyła sobie w głowie całą historię, żeby ukryć, że nie ma domu. I w tej historii pojawiła się fikcyjna osoba, która rujnowała jej życie. Bo łatwiej było mówić o złej współlokatorce, niż przyznać się, że spała w aucie i jadła raz dziennie.